Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam dla Was recenzję, bardziej takie omówienie albo wrażenia z pierwszego sezonu serialu I Am Groot, który na Disney Plus będzie miał premierę albo już ma, w zależności kiedy oglądacie tą recenzję, 10 sierpnia 2022. Mamy 5 odcinków w pierwszym sezonie, wszystkie trwają niespełna 20 minut. Kiedy Kevin Feige pierwszy raz zapowiedział I Am Groot, pomyślałem sobie, no dobra, studio Marvel próbuje robić content dla każdej grupy wiekowej, mimo że większość contentu jest dla grupy 13+, ale muszą zrobić coś dla młodszej widowni. I Am Groot jest przeznaczony dla widowni 7+. No więc pomyślałem sobie, że będzie to kolejny jakiś infantylny serial dla dzieci typu Cocomelon albo coś jeszcze gorszego. No i powiem wam, nie mogłem się bardziej mylić. Każdy odcinek z tych pięciu trwa mniej więcej 4-5 minut. Jest tak zabawny, tak prześmieszny, że śmiałem się na głos. Mimo że oglądałem serial sam, to śmiałem się na głos, co mi się nie zdarza zbyt często. Główną gwiazdą serialu jest, jak sama nazwa wskazuje, Groot, ale gdzieniegdzie pojawiają się inni strażnicy galaktyki. Każdy odcinek zrobiony jest w tym samym stylu, mimo że opowiada zupełnie inną historię. Każdy uczy nas czegoś innego. Na przykład pierwszy odcinek uczy nas na przykład tego, żeby korzystać z życia. Drugi odcinek mówi nam co nieco o zazdrości, ale i o dorastaniu. Tak więc każdy odcinek ma gdzieś ukryte przesłanie. Szczerze powiem wam, że nie wiem, jakby wyglądał mój ranking najlepszych odcinków. Czy na pierwszym miejscu byłby piąty odcinek, czy trzeci? Trzeci odcinek ma vibe horrorowy a la Obcy. Natomiast piąty odcinek to odcinek, który widzieliśmy w zwiastunie z tymi małymi ludzikami. No i powiem wam, że takiego finału odcinka się nie spodziewałem. Kiedy zapowiedziano I Am Groot, zastanawiałem się, czy Groot będzie mówił tylko I am Groot, czy będzie mówił I am Groot, ale napisy będą tłumaczyły to, co chce przekazać. No i wiecie co? Powiem wam tak. W odcinkach mówi tylko I am Groot i nie ma żadnego tłumaczenia, ale odcinki są tak zrobione, że ty się domyślasz, co on chce powiedzieć. I powiem wam, że każdy może sobie interpretować to w swój własny sposób i to jest mega plus tego serialu. Jeżeli chodzi o easter eggi, to I Am Groot jest częścią MCU, jest częścią przygód Strażników Galaktyki. Mamy tutaj kilka easter eggów, które dosyć łatwo wyłapać. Na przykład mamy easter egg do Alfa. Tak, tego innego kosmity. A jakie jeszcze easter eggi wyłapałeś, jeżeli oglądałeś oczywiście I Am Groot sezon 1? Tak naprawdę nie ma co gadać, cały sezon pierwszy trwa około 15 minut, jeżeli odejmiemy napisy początkowe i napisy końcowe, tak więc czy warto obejrzeć? Oczywiście, że tak. Można go obejrzeć jako przerywnik w reklamach na Polsacie, na pewno się mega uśmiejecie.
A jeżeli chodzi o vibe całego odcinka czy całego sezonu, no to mega mi się podobał. Nie był tak infantylny, jak myślałem, że będzie, dlatego mega się zaskoczyłem w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Drugi sezon został już oficjalnie zapowiedziany i szczerze mówiąc nie mogę doczekać się, aby zobaczyć, gdzie tym razem poniesie Groota. Jeżeli oglądałeś I Am Groot sezon 1, który dostępny jest tylko na platformie streamingowej Disney+, to daj mi znać w komentarzach, co o nim sądzisz. Czy chcesz więcej? Ja na pewno. Trzymajcie się. Na razie.